Przed nami dwieście pięćdziesiąty siódmy odcinek tureckiego serialu Zakazany owoc. Mert coraz bardziej naciska Zehrę. Chce, żeby przekazała akcje firmy. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w dwieście pięćdziesiątym siódmym odcinku Zakazanego owocu. Zakazany owoc, odcinek dwieście pięćdziesiąty siódmy w środę, dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, o godzina siedemnastej piętnaście w T V P dwa. Mert coraz bardziej naciska Zehrę, od której oczekuje przekazania akcji firmy. Hasan Ali organizuje kolację dla nowych współpracowników. Ender się to nie podoba, Magdalena Bohdanowicz. Yildiz chce spotkać się z Kagatejem. Niespodziewanie odkrywa, że mężczyzna mieszka w tym samym bloku. W Polsce emisja serialu Zakazany owoc rozpoczęła się w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Turecką telenowelą na antenie T V P dwa można oglądać od poniedziałku do piątku, o godzina siedemnastej piętnaście. Zakazany owoc jest również dostępny za darmo online w serwisie T V P V O D.